A także God Alpaka. Jest to za sto złotych miesięcznie i za to, za ten próg jestem zobliko- zobligowany takim osobom raz w miesiącu przez pół godzinki, godzinkę poświęcić czas i posiedzieć na osobności, czy to pograć sobie w Minecrafta, czy pogadać, czy pożalić się, poradzić. Cokolwiek będziecie mieli, macie wtedy jeden na jeden ze mną i możecie robić co tylko wam się podoba. Oczywiście wszystko to, co jest w miarę legalne, tak. Pornosy też możemy razem pooglądać, nie ma dla mnie problemu. Jeżeli ktoś kurwa rąbnie go od alpaka, to będę naprawdę mocno zaskoczony. No, to wam mówię szczerze. Kodzisan. Nowy wspierający, proszę bardzo, i się zaczyna. <laughs> Dzień dobry, witam. Powiedz, za ile złoty żeś kupił yy, tego? Za ile złoty żeś kupił sponsora? Czy za piąteczkę, za piętnastkę, czy może za stówkę? Za pięć złotych. Widzisz? I za pięć złotych masz możliwość pisania u mistera Huntera Brightera na live'ie, nawet jak jest założona klatka. Za pięć złotych. Tak, słuchajcie, tak. Chcesz pisać? To płać, jak jest klatka. Sugoj, sugoj, normalnie, słuchajcie, te sponsory to lecą dzisiaj jak szalone, ja to aż nie wiem, co to się dzieje. A te sponsory to lecą. A witam bardzo serdecznie, cały czas do przodu. No i kolejny! Jej, o wpierdolone w dupę, co to się dzieje? <laughs> Kurwa, zaraz wszyscy pokupią, zaraz każdy będzie pisał. Ale wiecie, co to jest dobre, bo jak dobijemy... Jak dobijemy do tysiąca sponsorów, ja będę mógł z tych specjalnych znaczków zrobić alfabet. Patrz, co się odpierdala, matko bosko. Kurwa, jak zielono. Ja to prze... Ja mogę przewijać zielony... O kurwa. O matko bosko kochano. Ja pierdolę, no kolejny. Ale zarobas dzisiaj będzie. Ja pierdolę, co to? A donate'ów nic. A donate'ów zero. <laughs> Ale wszyscy wpierda... <laughs> Wszyscy kupują sponsora. A, a, a! I jeszcze jedno, słuchajcie. Chciałbym, chciałbym, słuchajcie, żebyście podziękowali dla mojej wspaniałej kobiety. Dziękuję za sponsora, Brawik. Słuchajcie, ogromne podziękowania i brawa dla mojej kobiety, ponieważ wczoraj odbanowała wszystkich użytkowników na kanale Hunter. Wraz z użytkownikiem Hunter to kurwa i szmata jebana.
Wszyscy macie unbana. Moja kobieta odbanowała, także serduszka dla niej poproszę. Nawet, dobra, na tę chwilę, żeby każdy mógł napisać, poproszę o spam serduszek dla mojej kobiety. Na chwilę wam włączam, wyłączam klatkę. Proszę bardzo, wszyscy przypierdolcie serduszkami, bo zasługuje. Kobieta siedziała i napierdalała. I zobacz, wszyscy mogą pisać. Zobacz, ile to jest serduszków. Zobacz, ile to serduszków, za ile to jest miłości. Ile, jak to, kurwa, jakie to piękne. Jakie to... Wszyscy możecie pisać. Teraz, ale teraz już niestety koniec, kurwa, tego pisania. Już wam się teraz chcesz pisać? pięć złotych, sponsorek, proszę bardzo, nie ma problema. Albo kartą, jeżeli jesteście osobami niepełnoletnimi, po prostu pogadajcie z rodzicami. Powiedzcie, że jest taki gościu wspaniały, najprzystojniejszy penis na polskim YouTube, nazywa się on już mister Hunter, już nie Bright. I mówisz, no kurwa, no, no chciałbym mu sponsora zapierdolić. Mamę, czy mogę zapierdolić sponsora misterowi Hunterowi, już nie Brighterowi? Jak nie pozwoli, no to trzeba uszanować, a jak pozwoli, no to bierzesz kartę, wysyłasz i masz, nie? Ale rymy.
Daj no jeszcze, kurwa, dwa złote.
Nie znam nikogo takiego, proszę nie wyzywać w donatach. Jak masz czelność wysłać donata, to idź do tej osoby i powiedz jej to bezpośrednio w twarz. A jeżeli masz jaja wielkości ważki, potrafisz wysyłać tylko donaty z obraźliwe, to wypierdalaj mnie stąd, bo to nie miejsce dla ciebie, szczylu zajebany. Dzięki, pozdro. Płotki? Bez płotków zrobię, bo specjalnie pod to zrobiłem ten.
Marastatek hejka wy moje kochane gnoje zajebane i pozdrawiam mojego spierdolonego byłego chłopaka trzy złote.
To samo prosiłbym, żeby nie wyzywać. Jak masz jaja y, wielkości strusia, to powiedz to osobiście, a jak wielkości ważki, to proszę nie wyzywać, bo mnie to osobiście boli, wiesz? Mnie to osobiście boli. Tu powinno być miłość, peace and fuck you. Wiadomo, o co chodzi. Trzeba tutaj miłość szerzyć, a nie nienawiść. Ale dziękuję, bo pieniądz nie śmierdzi nawet tak zarobiony. <laughs> Tak to wygląda, szanowni państwo, kochani moi. Jeszcze nie ma paysafe cardów.
Marcin dziewięćdziesiąt dziewięć siema jak życko. Czy nadal z za romans wiesz o co chodzi jeden złoty.
O kurwa, ja nie myślałem, typie zajebany, że ty będziesz miał czelność, żeby wbić do mnie na live'a i jeszcze przyjść tak... Wiecie co? Ten gościu, Marcin dziewięć dziewięć, jak, jak ty masz kolego, ja ci, jak, jak ty chciałeś tak fejmu, to ja tobie instagramowo dam fejmu, proszę bardzo. Marcinek dziewięć dziewięć dwa cztery. Ten gościu w październiku, piąteczka, zdjęcie, wszystko elegancko, a tydzień temu pisał do mojej kobiety, czy chciałaby mieć z nim romans. Czujecie, kurwa, <laughs> jaki typ?
<laughs> Czujecie czelność?
Marastatek ksta jak tam w ogóle dzionek mija jeden złoty.
Chłopie, na twoim miejscu w życiu bym kurwa nie pokazał mi się na oczy. A ty mi jeszcze pieniądze wysyłasz i pytasz się jak tam. Napra... Podziwiam cię, bo jesteś albo bardzo odważny, albo bardzo głupi. Jedno z dwóch. Naprawdę podziwiam twoją odwagę. Albo głupotę. To, to jest niesa... A, kurwa. Aż nie wiem, co powiedzieć.
Daj no jeszcze kurwa dwa złote.
Tak, odpisałem ci.
Baddiv daje za tych, co nie mogą wystawiony język.
Ja pierdolę. <laughs>
Odsłuchał pan audycji, co wysłałem X D pozwiami Z W trzydzieści min pięć złotych.
Ja pie... Ja pierdolę. Jestem załamany. Czekajcie, muszę szkielet domu zbudować. Ja pierdolę. Jeszcze. I tu.
Marcin dziewięćdziesiąt dziewięć ile chcesz w donajcie na zgodę jeden złoty.
dwadzieścia tysięcy. Tyle chcę za zgodę. Jeżeli rzucasz do mnie, <laughs> jeżeli rzucasz do mnie y, propozycjami już finansowymi za swoją głupotę, to chcę dwadzieścia tysięcy. Za dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy poświęcę na to, żeby wyjechać sobie na jakąś wycieczkę z moją kobietą, a dziesięć tysięcy dodatkowe przeznaczę na prezent dla niej. O, i tak będzie. I tak, to mi się podoba. To mi się podoba. dwadzieścia tysięcy, ja zapominam o sprawie. Nie było tematu. Proszę bardzo. Jak chcesz to rozwiązywać pieniężnie? Wtedy, kurwa, my, my kumple od jednego kielicha jesteśmy. Nawet zaproszę cię do domu i pozwolę ci, żebyś jeszcze we mnie zapakował. What?
Marcin dziewięćdziesiąt dziewięć raty czy calos i czy odbanujesz na Insta jeden złoty.
Całość, całość. Całość. A gdybyś... Sytuacja czysto hipotetyczna. Gdybyś miał dostać wpierdol, to byś wolał w całości czy w ratach? Kurwa, co to... W całości czy w ratach? Oczywiście, tak jak powiedziałem, jest to sytuacja czysto hipotetyczna i to nie, nie może być założenie, że ci coś takiego zrobię.
Kasia skoro jeden złoty sześć sto, gdy płacę dwa złote live trwa dłużej o sto czterdzieści trzy tysiące osiemset roku. Nie ma za co dwa złote.
Skoro jedna złotówka to sześć sekund, to gdy płacę dwa złote, to live trwa dłużej o jedną sto czterdzieści trzy tysiące, sto czterdzieści trzy tysiące osiemsetną roku. Ja pierdolę, serio? Po co coś takiego liczyć? Nie, kurwa, ja miałem error przez chwilę, hasło nieprawidłowe, nie?
Marcin dziewięćdziesiąt dziewięć czy jak będę na bga to mam przed toba S ci czy będziesz łaskawy jeden złoty.
Yy, nie chcę cię widzieć na oczy. Ja mówiłem, ja studiowałem podstawówkę, a nie geografię, żeby kurwa wiedzieć, skąd ananasy się biorą.
Piczu Hunter słoń. Ab za jaja i dzwoń trzy złote.
Każdego kręci co innego, no <laughs> co mogę powiedzieć? Co mogę powiedzieć wam, słuchajcie, no. Ja nie oceniam, ja tylko sprawdzam, co tu się dzieje. Naprawdę. Jak dla mnie to naprawdę ani mnie to ziębi, ani grzeje. Ależ tych sponsorów. Słuchajcie, robimy road to tysiąc sponsorów na chwilę obecną. Ja wam zaraz powiem, ile jest sponsorów. Najtańszy sponsor jest za piątkę. Bierzcie i kupujcie z tego wszyscy. To są bowiem sponsorzy moi, którzy dla was za pięć złotych zostali wydani. Co kurwa? Ej, ktoś kupił... Ej, ktoś kupił sponsora za stówę. <laughs> Co kurwa? Ja pierdolę, ktoś kupił sponsora za stówę. Kto kurwa kupił tego? Patrzcie. Tyle pieniędzy ze sponsorów mam i z tego jest... Tyle miałem w czerwcu z was, kurwa. dwunastu sponsorów dzisiaj doszło za dwanaście złotych. Jeden za... Jeden got alpaka, kurwa. <laughs> Ja pierdolę, słuchajcie. I tych plakietek, nie? Bo na chwilę obecną jest szesnaście możliwość. Żeby było trzydzieści, to potrzeba, żeby było jakieś takie...
Ihir hakuja jeden złoty.
Dzięki, pozdro. Żeby to, żeby to było, nie? Żeby to działało. Ej, to trzeba kurwa sprawdzić. Ja muszę sprawdzić, kto to, jak to kurwa sprawdzić teraz. Twoi wspierający. Obecny poziom. O, jest! Obecny poziom. Alpaczka, alpaczka.
Poproszę więcej. Alpaka. Asek! To Asek wykupił God Alpakę! Asek trzy trzy pięć wykupił Gold Al God Alpakę. Ja pie... O kurwa! Pokłony mości panie! Pokłony, kurwa, za sto złotych sponsor... sto złotych miesięcznie. Co się kurwa nie przyznajesz? Myślałem, że cię nie znajdę. Znajdę cię. Kiedyś cię znajdę. <laughs> Ja pierdolę. Ja to tak dla jaj rzuciłem, bo ja myślałem, kurwa, to nie przejdzie. Pierwszy dzień. Ja pierdolę. Kobito! Pakuj się, jedziemy na te... Do tej Częstochowy jadymy na wakacje, na pielgrzymkę.
DualShock Alpejska zieleń. Prawdziwa miłość jest wtedy, gdy potem jak wyjebałeś swojej dziewczynie za to, że się nie słucha, ona wie, że i tak jest twoją ukochaną świnią.
Boże.
Alpejska zieleń Limited C jeden złoty.
Ja współczuję twojej kobicie w takim razie. A jeżeli jej nie masz, to wiem dlaczego.